Sucholeskie rondo ma patrona.
Jest patron, jest pan Zenon Pilarczyk.
Rondo ma swojego patrona, człowieka bardzo mocno oddanego sprawom gminnym.
Będą nagrody sportowe.
Mamy świetnych sportowców, którzy osiągają doskonałe wyniki.
Kolekcjoner z Buku.
Radii lampowych mam około pięćdziesięciu, projektorów piętnaście.
Gościnny Deli Park.
Przed nami już niedługo święta wielkanocne. Po Deli Parku będą kicały zajączki.
To rondo służy mieszkańcom Suchego Lasu już od pewnego czasu. Wspólne przedsięwzięcie powiatu poznańskiego i gminy Suchy Las poprawiło bezpieczeństwo w tym rejonie, a ostatnio ten ważny obiekt otrzymał także swojego patrona.
Budowaliśmy tą drogę sporo czasu temu. Podzieliliśmy po połowie. Ponad pięć milionów kosztowało to rondo. Uruchomiło w znaczny sposób i poprawiło bezpieczeństwo. No miejscowe społeczeństwo powiedziało, ale chcemy mieć patrona. Jest patron, jest pan Zenon Pilarczyk. No wspaniała postać.
No i mamy tablicę poświęconą panu Zenonowi Pilarczykowi.
To miejsce i imię Zenona Pilarczyka zostanie tutaj na zawsze.
Zenon Pilarczyk był nauczycielem, dziennikarzem, regionalistą i pierwszym laureatem statuetki Dębowego Liścia za zasługi dla gminy Suchy Las.
Cieszymy się z faktu, że rondo ma swojego patrona, pana Zenona Pilarczyka, osobę niezwykłą, niezwykle mocno, mocno wpisaną w tożsamość naszej, naszej gminy. Człowieka bardzo mocno oddanego sprawom gminnym.
Powiat poznański od prawie dwudziestu lat nagradza sportowców, trenerów oraz drużyny za osiągnięte wyniki w międzynarodowym lub krajowym współzawodnictwie sportowym. Nabór wniosków o przyznanie tych nagród jest w toku.
Mamy świetnych sportowców, którzy osiągają doskonałe wyniki. W związku z tym jest to nasz konkurs na tych najlepszych sportowców, trenerów. Doceniamy ludzi, którzy tą wartość dodaną znaleźli w zakresie sportu. Chcemy docenić ich, bo to jest też pokazanie, czym stoi i kim stoi powiat poznański.
Nagrody sportowe powiatu poznańskiego cieszą się dużym zainteresowaniem. W poprzednim roku uhonorowano niemal pięćdziesiąt osób.
Powiat poznański stawia na sport i docenia tych najlepszych. Dotyczy to zwłaszcza sportu młodzieżowego. Nagrody sportowe można otrzymać w czterech kategoriach wiekowych. Są one przeznaczone dla młodzików, juniorów młodszych, juniorów starszych oraz młodzieżowców. Doceniamy także trenerów oraz drużyny w poszczególnych kategoriach wiekowych.
Wnioski o przyznanie nagród sportowych można składać do jedenastego marca do godziny piętnastej w Kancelarii Starostwa Powiatowego w Poznaniu przy ulicy Jackowskiego. Komplet informacji na stronie internetowej w w w kropka powiat poznan kropka p l. Henryk Ratajczak z Buku od kilkudziesięciu lat kolekcjonuje sprzęt radiowo-akustyczny. Gromadzi, naprawia, uruchamia radia, magnetofony szpulowe i kasetowe, grające szafy oraz projektory. Ostatnio zaprezentował część swoich cennych zbiorów podczas spotkania w Dworze Skrzynki.
Radii lampowych mam około pięćdziesięciu. Radiomagnetofonów z okresu z lat osiemdziesiątych to mam też około pięćdziesięciu sztuk. Projektorów piętnaście. Mam taki zestaw firmy Revox, to jest magnetofon szpulowy plus tuner plus wzmacniacz. To jest taki najbardziej dla mnie cenny sprzęt. Ta wieża była produkowana w latach sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt siedem.
Czymś szczególnym właśnie jest dzisiaj spotkanie z Henrykiem.
W Dworze Skrzynki było to pierwsze tegoroczne spotkanie z cyklu Skrzynki pełne skarbów, prezentujące kolekcjonerów i pasjonatów. Cieszyło się ono dużym zainteresowaniem i wzbudziło wiele ciekawych wspomnień.
Skrzynki pełne skarbów to skrzynki pełne pasjonatów, ludzi, którzy mają pasję, zbierają rzeczy nieprzeciętne. Dla nich to są prawdziwe skarby. Nieraz to są rzeczy bardzo zwykłe, a nieraz naprawdę bardzo wartościowe.
Jak zapowiadają organizatorzy, w cyklu Skrzynki pełne skarbów już planowane są kolejne spotkania. Deli Park w Trzebawiu od wielu lat jest interesującym miejscem dla najmłodszych mieszkańców powiatu poznańskiego. W okresie zimowym dzieci mogły odwiedzić świąteczną krainę z wieloma atrakcjami. Ostatnio mogły także przespacerować się wśród ciekawych, świetlnych iluminacji oraz przestrzennych dekoracji.
Mieliśmy już świąteczną krainę, był gwiazdor, elfy, można było do, temu gwiazdorowi do ucha wyszeptać najskrytsze marzenia, z elfami upiec pierniki, zrobić ozdoby świąteczne, a następnie teraz się przeistoczyliśmy w park świateł i można sobie tutaj alejkami parku chodzić i podziwiać różne konstrukcje przestrzenne trzy D podświetlane właśnie milionami lampek.
Deli Park działa przez cały rok, a powiat poznański wspiera wiele przedsięwzięć w nim organizowanych. Trwają już przygotowania do sezonu wiosenno-letniego.
Przed nami już niedługo święta wielkanocne. Po Deli Parku będą kicały zajączki i będziemy mogli dekorować mazurki, pisanki. No i oczywiście przełom kwietnia, maja, majówka długa, czyli już dmuchańce i wszystkie nasze letnie atrakcje na terenie Deli Parku.